Witam, tu Zakręcona w mini ogrodzie. Mamy już kalendarzową wiosnę i pierwsze co, zabrałam się za przycięcie wydmuchrzycy. Ona pierwsza w kolejności czeka, a potem sukcesywnie do końca marca mam zamiar przyciąć wszystkie trawy. Nie będę robić to jednego dnia, więc filmik będzie trochę podzielony. Muszę tu ostrożnie, bo ma już młode listki. Przycinam na takiej wysokości. Wycinam. O, powoli, powoli jakoś się zrobi. Trochę tych traw mam, dlatego będę chciała to podzielić sobie. Za chwilę pokażę, bo jednak potrzebuję dwóch rąk. No i zrobione. Nie była to duża kępa. Środek trochę pusty. Jeszcze oczyszczę. Wydmuchrzyca jest trawą ekspansywną, ale ona mam tu uwięzioną w donicy. Wcześniej już o tym mówiłam. No i może jeszcze obetnę, a raczej przytnę, gdzie ja tu mam narzędzia. No gdzieś zostawiam. A, kosmatkę. Przytnę kosmatkę, bo też zauważyłam, że już wypuszcza. O. I przytnę ją. O. No. Jak leci równo. Pozabieram. O, trochę wiaterek jest, pozdmucha mi te cieniutkie, leciutkie. O. Każdego dnia jedną, dwie trawy przytnę, żeby nie było za dużo roboty. O. Słychać, jak dzieci na boisku biegają. Dzisiaj ciepło, jest fajnie. Przyjemnie. O, ekran mi ucieka.
O, parę minut. Jeszcze jedną mam donicę z kłusówką. Zaraz się za nią też zabiorę. O! I gotowe. Od przycięcia wydmużycy minęło kilka dni, ciepłych dni, więc sprawdziłam, jak wyglądają pozostałe trawy. Coś tu się zaczyna dziać. O, tu widać, że zaczynają puszczać młode, więc zabieram się za obcięcie. Wyznaję taką zasadę, bo w różnych okresach trawy wychodzą, więc zaczynam je obcinać, kiedy właśnie zaczynają puszczać takie pierwsze odznaki, więc wtedy przycinam. Tutaj mamy hakonechloe. Będę ją przycinać sekatorem, ale niestety potrzebna jest mi druga ręka, żeby tak właśnie ładnie złapać. I wtedy dosyć nisko przycinam taką, taki jeż robię. Więc niestety na chwilę przerwę i zaraz pokażę, jak będzie to wyglądać. Tak wygląda mój jeżyk z hakonechloi. Niziutko jest przycięty. Teraz przejdę do rozplenicy. Muszę zabrać swoje narzędzia. To, co mi zostało. Tu też widać, że coś się zieleni. Więc też na takiej wysokiej, na takiej wysokości obetnę. Tak wygląda. Nie za, nie za wysoko, dosyć nisko. Teraz mamy tutaj jeszcze też małą hakonechloe. Też ją tak o, obetniemy. O. No, jak drugą ręką się trzyma, to lepiej to wychodzi. Ale coś tam, takie to maleństwo było. Troszeczkę przytniemy. Coś za delikatne i nie tną mi już te moje nożyczki, bo to nawet nie sekatorem, tylko takimi nożyczkami.
No co jest? O! O! No teraz pójdziemy do następnej trawy. Też do hakonechloi. Tu też już patrzyłam wcześniej, że tam coś nie będzie widać. Też już się coś dzieje. Nie widać, nie widać aż tak. Też ją zetnę. Po tej stronie też mam taką malusieńką. Oj. Więc też tylko tak troszeczkę. O. I tu też. O tak. I jeszcze mi zostały, co wcześniej pokazywałam tutaj i tam dalej, hakonechloki. Poobcinam. I co sprawdzałam? Miskant. Też już widać. O! Tu są już zielone listki. Więc będę go przycinać. Tu będzie ciężka sprawa. Już tu o, obcięłam chyba trzy sztuki, ale obcinałam nożem. Łapię i po trochu obcinam, więc też później pokażę, bo potrzebne będą mi dwie ręce. I tak dwadzieścia, piętnaście centymetrów od podłoża. Zostawiam na później proso, dlatego że proso bardzo późno wypuszcza, więc chcę jeszcze troszeczkę zostawić, żeby było cieplej na dworzu. I wtedy zostawię jeszcze stipę do wyczesania, bo trochę mi czasu zajmie, więc na razie jeszcze zajmę się moimi hakonechloami. I też tak, tutaj nie wiem, czy będzie widać. Teraz będzie ostrość i tam coś, o, tutaj jak widać, że wypuszcza młode. To najwyższy czas, żeby ściąć. I tak wyglądają po ścięciu. Tu trzeci. Tu jest miskant. A tu ten jego jeżyk, jak go nazywam. No już widać, że się zielono robi. Zapomniałam powiedzieć, że jeszcze mi została do ścięcia impernata cylindryczna.
Też sprawdzałam. No może zajmę się nią jutro. Z obcinania następnego dnia wyszło kilkanaście dni. Zakwitły mi tulipany i żonkile. Prymulki nadal piękne. No i zabieramy się za proso. To jak wcześniej wspominałam, zostało mi proso. Jedno, drugie. Ostnica, ale prawdopodobnie nie będę ją wyczesywać, bo widziałam, że można ją tak jakoś po deszczu obkręcać i wychodzą te suche. Próbowałam wcześniej, nie za bardzo mi to szło. I zostawię je, bo one i tak potem jak będą rosły, to to zielone przysłoni to suche. No i część i tak wyjdzie. O, wychodzą. I tam jeszcze mi została impernata cylindryczna do obcięcia. No nic, zabieramy się za pracę. Oczywiście jak zwykle potrzebne są mi dwie ręce. Wezmę, złapię i ciachnę. No nie, nie mogę jakoś. No za chwilkę pokażę. I obcięte proso. Został jeden wiecheć, drugi. Ja mam jeszcze nieduże kępy, więc złapałam za jednym razem jedną dłonią, a tu jest trzeci wiecheć. Mówiłam, że jeszcze też tutaj jest inna odmiana. Proszę. O, moje torowisko. <laughs> I tak właśnie muszę zabrać, bo idziemy. Ale się zmęczyłam, bo już wchodziłam też do rowu. I tu obtniemy, przytniemy impernatę cylindryczną. Dość nisko. Tu trochę pokażę. O, już ozdoby wystawiłam. Krokodylek, ale niestety mam już go kilka lat i nie świeci, ale jest ozdobą. Pilnuje mi oczka. <laughs> O. Obcinam i nie, nie patrzę, co filmuję.
Mhm. A, też niedużą kępkę mam, bo impernata powoli się rozrasta. No i będzie bujające się wideo. No jest, yy, zaczęła się druga połowa kwietnia. Już najwyższy czas, żeby właśnie pościnać trawy. Nawet te, które jeszcze tak nie widać, żeby puszczały. Tak jak oj, wcześniej mówiłam, trawy o różnych, o różnym czasie, które wypuszczają. Dość późno niektóre, więc nie trzeba się zrażać, bardzo długo czekać, żeby sprawdzić, czy faktycznie nam uschła, czy nie uschła po zimie. O, widać było. A nie, to tylko tak urwane, że już najwyższy czas. I to już będą wszystkie trawy moje ścięte. Tak jak mówiłam wcześniej, ostnica zostaje.